Krystyna Iwanow dla portalu FightSport. Krysia, zwycięstwo okupione dużym wysiłkiem. Tutaj trzy rundy, trzy ciężkie rundy. Powiedz, czy była szansa na to, żeby walkę skończyć przed czasem?
Możliwe, że była, ale było no nie trudno. Dobra przeciwniczka. Sama raz dla mnie, ale wygrałam. Jest dobrze.
Paradoksalnie reprezentujesz klub walki Grappler. Pokazałaś przede wszystkim boks. Tutaj odcięłaś się trochę od tego stylu walki Marcina i reszty chłopaków z klubu.
Tak.
Powiedz, że czy ten boks był planem na ten pojedynek?
Nie, nie było planowane, ale jakoś tak wyszło, no. Zabierała nogi. Po prostu.
Twoja przeciwniczka była zdecydowanie wyższa od ciebie.
Próbowałam.
Powiedz, przeszkadzało ci to w walce?
Nie, nie przeszkadzało. W ogóle. Już walczyłam już nieraz z takimi wyższymi. Było dobrze.
No ale to chyba był twój debiut, jeśli chodzi o taką dużą galę.
Tak, to był debiut.
Jak ci się walczyło przed swoją publicznością tutaj w Mińsku Mazowieckim?
Bardzo dobrze.
Widziałem bardzo tutaj emocjonalnie twój tata przeżywał ten pojedynek.
Tak. Jak zawsze. Jak po wszystkich wygranych walkach tak zawsze jest.
Krysia, masz dopiero piętnaście lat. Powiedz, czy wiążesz tutaj jakąś przyszłość ze sportem, jeśli chodzi o M M A?
Tak. Kieruję się w, tego, w tą stronę. No i to tyle.
Dobrze, powiedz, kto jest autorem twojego zwycięstwa, komu chciałabyś za to podziękować?
Dziękuję trenerowi, chłopakom z klubu i tacie. Wszystkim, którzy byli tu zebrani. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Krystyna Iwanow dla portalu FightSport kropka p l. Dziękuję.